Cześć, witam na DJ Channel po krótkiej przerwie. Startujemy z drugim sezonem i zaczynamy od moim zdaniem bardzo ciekawego tematu, ponieważ wielu DJ-ów chce spróbować swoich sił grając na weselach. DJ-ów eventowych, DJ-ów klubowych, ale niestety też wiele z tych osób myśli, że granie wesel to prosty temat, wystarczy trochę światła, trochę nagłośnienia, puszczasz oklepane piosenki, ludzie mają niewielkie oczekiwania, a jeszcze można zarobić sporo kasy. Nic bardziej mylnego. Ja w swoim życiu grałem bardzo różne imprezy, grałem w klubach, na eventach firmowych, na festiwalach i uważam, że granie wesel to jedne z najtrudniejszych imprez, najbardziej wymagających. I dziś chcę Ci powiedzieć, jak się do tego przygotować, jak zacząć i co zrobić, żeby nie popełnić błędu, który może Cię kosztować szybkie zakończenie kariery weselnej. Zapraszam do filmu. Po pierwsze, nie rób wesel, jeśli nie potrafisz robić wesel. Na tych imprezach ludzie mają bardzo duże oczekiwania. Często są to największe i najdroższe imprezy, jakie w życiu robią. Dlatego musisz poznać zasady, jakie na weselach panują. Musisz wiedzieć, jak wygląda scenariusz, z kim współpracujesz, z kim współpracujesz, na jakich zasadach, bo jest przecież cała masa usługodawców. Dlatego moja sugestia jest taka, żebyś zamiast sam rzucać się na głęboką wodę, na początek pojeździł z kimś, podpatrzył kogoś, kto już się na tym zna, czy to w roli technicznego, czy w roli nawet kierowcy, kogokolwiek, kto może się po prostu znaleźć na weselu, żebyś sobie zobaczył, jak to właśnie wszystko się odbywa. Po drugie, zawsze postaraj się spotkać ze swoimi klientami, czyli z parą młodą, czy to na żywo, czy też online, żeby ustalić wszystkie szczegóły, żeby ustalić scenariusz imprezy, żeby poznać ich oczekiwania, żeby ich poznać, żeby dowiedzieć się, jacy będą goście, jaką lubią muzykę, czego nie robić na weselu, bo to też jest temat, który warto wiedzieć. Na weselu są różne osoby, może niektórzy czegoś sobie nie życzą, nie lubią. Warto wszystko sobie dokładnie zaplanować, wszystko przegadać. Tych tematów jest naprawdę dużo, dlatego uważam, że spotkanie z klientami jest rzeczą niezbędną. Kolejny temat może się wydać trochę dziwny, śmieszny, oczywisty, ale jest niezwykle istotny. Naucz się poprawnie wymawiać imiona i nazwiska najważniejszych osób na weselu. Może być to zwłaszcza problematyczne na weselach międzynarodowych, ale też na polskich weselach czasem można gdzieś tam się pomylić. Na przykład pani młoda może woleć, żeby mówić do niej zdrobniale, czy jakoś tam używać jakiejś ksywki, cokolwiek. W każdym razie najważniejsze osoby, czyli młodzi, świadkowie, rodzice, musisz dokładnie wiedzieć, jak się do nich zwracać. Nie krzycz do mikrofonu. To nie jest dyskoteka, to nie jest festiwal, jest to elegancka impreza, która też wymaga odpowiedniego zachowania, odpowiedniego stylu prowadzenia.
Są na niej też starsze osoby, które po prostu mogą w dziwny sposób reagować na tego typu zachowanie DJ-a. Proponuję mówić powoli, wyraźnie, nie skupiać na sobie całej uwagi, bo często jest to w ten sposób odbierane, że jak krzyczymy, no to wiadomo, wszyscy się wtedy na nas patrzą, a to nie o to chodzi. Uwagę można ściągnąć na siebie też w inny sposób, mówiąc po prostu normalnie i w odpowiednim czasie. Grając wesela musisz mieć bardzo szeroką bibliotekę muzyczną. To nie jest tak, że ludzie przychodzą na imprezę i dokładnie wiedzą, jaka będzie muzyka. Oczywiście można zrobić playlistę z parą młodą, natomiast wielokrotnie sytuacja weryfikuje to wszystko. Są trochę inne oczekiwania gości, jest inna energia. No, trochę to inaczej po prostu zaczyna w trakcie imprezy wyglądać. Dlatego im szersza biblioteka utworów na weselach, tym lepiej. A teraz już w ogóle w momencie, kiedy mamy dostęp do muzyki online, czyli opcji grania na przykład z Tidala czy z Beatporta, sytuacja jest dużo łatwiejsza, natomiast należy o tym pamiętać. Kolejny temat to słabej jakości muzyka, czyli taka na przykład ściągana z YouTube'a, z Chomika czy z jakichś innych tego typu stron. Musisz pamiętać o tym, że na weselach trafiają się osoby, które naprawdę znają się na muzyce, znają się na dźwięku. Często trafiasz na salę, gdzie jest słaba akustyka, więc w połączeniu ze słabą muzyką, ze słabej jakości nagraniami, efekt może być naprawdę bardzo słaby. 7. Używaj profesjonalnego sprzętu. Wesela wyglądają już naprawdę jak duże, fajne eventy. Oczywiście nie wszystkie, ale już takie są standardy. Ludzie chodzą po tego typu imprezach, widzą, co się dzieje, widzą, jak działa konkurencja, a konkurencja jest ogromna, więc jakieś prowizoryczne rozwiązania w tym momencie już raczej nie wchodzą w grę. No i dlatego ja sugeruję kupować sprzęt nawet sukcesywnie, ale inwestować w sprawdzone i profesjonalne rozwiązania. Kontynuując temat sprzętu, niezwykle istotne jest posiadanie sprzętu backupowego i nie mówię tu o tym, żeby każde urządzenie mieć w liczbie 2 czy 3 sztuk, ale takie kluczowe elementy jak na przykład laptop, jeśli grasz z komputera, jak na przykład kontroler, jakiś jeden głośnik, drugi. To są rzeczy w momencie, kiedy nam padną, no to w zasadzie kończymy imprezę. Jeśli zepsuje się ruchoma głowa czy jakaś listwa LEDowa, nic się nie dzieje, ale takie kluczowe elementy, które determinują to, że w ogóle impreza się odbywa, bez których impreza nie może dalej trwać, uważam, że trzeba jest mieć backup do tego typu sprzętu. Co jeszcze istotne, jeśli DJ podróżuje, gra w różnych miejscach, z daleka od domu, od magazynu, no to ciężko jest gdzieś tam na ostatnią chwilę szukać sprzętu zapasowego, dlatego warto jest dla świętego spokoju mieć go zawsze ze sobą. Kolejny punkt to ubiór. Tak jak powiedziałem, wesela rządzą się swoimi prawami i oczywiście można gdzieś próbować podkreślić swoją wyjątkowość, swój indywidualizm, natomiast warto pamiętać, że Nasz strój wyraża też szacunek do organizatora, do gości, no a wesele jest imprezą elegancką, no i trzeba pamiętać, żeby odpowiednio się na nią ubrać. Kolejny punkt, ostatni, to wizja lokalna miejsca. Niezwykle istotne jest to, żeby w miarę możliwości oczywiście pojechać na miejsce, dokładnie się zapoznać z salą, z tym, jakie tam panują warunki, jaka jest akustyka, jaki jest prąd, czy na przykład są schody, czy jest winda. To są rzeczy, o których jeśli nie wiemy, no może się to skończyć jakimś fuck-upem. Dlatego w miarę możliwości ja zachęcam do tego, żeby pojechać sobie na salę, wszystko dokładnie obejrzeć, spotkać się z menadżerem, pewne zasady panujące właśnie w tym miejscu skonsultować, przegadać, a jeśli nie ma takiej możliwości, no to oczywiście telefonicznie, czy na podstawie zdjęć, czy jakichś nagrań, których też jest dużo w internecie, zazwyczaj sale czy miejsca organizujące wesela dbają o takie rzeczy. Wtedy montaż, demontaż przebiega dużo szybciej, dokładnie wiemy, jak zamontować sprzęt, no i unikniemy nieprzyjemnych niespodzianek. Słuchajcie, to są takie moje porady dla osób początkujących, dla osób, które chcą spróbować swoich sił w tym obszarze grania imprez. Mam nadzieję, że będą one dla Was przydatne. Jeśli macie jakieś swoje tipy, porady czy wskazówki dla osób, które zaczynają, to oczywiście komentarze należą do Was. Cóż, wracamy. Jest sporo pomysłów na fajne tematy, będą też goście, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do zobaczenia w kolejnych filmach na DJ Channel.